W tym naszym rozbieganym świecie to jest jedyna okazja, żeby o poważnych sprawach powiedzieć większej grupie ludzi, nie tylko przez telewizję i radio, ale bezpośrednio, poprzez ogląd, poprzez spotkanie, poprzez rozmowy bezpośrednie. To jest coś, co się chyba sprawdzało i będzie sprawdzać na wieki wieków.
Dziś, w osiemdziesiątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej, oddajemy hołd walecznym żołnierzom polskim i z wielkim bólem przywołujemy pamięć milionów ofiar wojny, ale przede wszystkim wyrażamy najgłębszą nadzieję, że nigdy więcej okropności wojny już się nie powtórzą. Cześć pamięci żołnierzy Armii Łódź, cześć pamięci bohaterów.
Dzień pierwszego września był początkiem tragedii, jaką przeżyły narody, które musiały zmagać się z bezmiarem nazizmu. Otworzył bramy i wrota do piekła, do hekatomby trwającej sześć lat. Wydarzenia drugiej wojny światowej niosą ze sobą najważniejszą przestrogę, jaką dała nam historia. Przestrogę przed nienawiścią, totalitaryzmem, rządami opartymi o kłamstwo i pogardę. Pamięć o wojnie ostrzega przed każdą ideologią, której przedstawiciele są przekonani, że nic nie znaczą moralność, empatia, prawda, szacunek dla człowieka, jego praw i godności, a także inność pod wieloma względami.
To trzeba mówić wszechstronnie, nie tylko o historii działań bojowych, walk, ale również związanym z tym wysiłkiem ludności cywilnej, sprawami ochrony dzieł kultury i tak dalej, i tak dalej. To wszystko pozwala nam zrozumieć sytuację tych, którzy byli przed nami w tej miejscowości, którzy tutaj żyli dziesięć, trzydzieści, sto i więcej lat wcześniej. I to jest chyba największa satysfakcja i potrzeba nie tylko przedłużenia gatunku, ale przedłużenia świadomości narodowej.
Prosimy Cię też, Boże, aby ojczyzna nasza mogła żyć w pokoju, rozwijać się i budować coraz lepszą przyszłość dla swoich obywateli. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Panie Wszechświata, Boże Izraela, który mocy i potęgi użyczasz narodom, pobłogosław Najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polskiej, ochroń ją przed wszelką niedolą, spraw, aby była wielka i potężna, a wspaniały rozkwit stał się jej udziałem i wszystkich jej obywateli oraz tych, którzy szukają schronienia pod jej skrzydłami. Ześlij, Boże, błogosławieństwo i mądrość swoją na prezydenta państwa, na ciała ustawodawcze i wszystkich sterników państwa i powiedzmy amen.
И Тебе славу воссылаем с безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Jako Twoje dzieci modlimy się dziś do Ciebie na łódzkiej ziemi za tych, którzy zostali zamordowani podczas drugiej wojny światowej i za tych, którzy dziś giną z powodu terroru, wojen i wszelkich form przemocy.
Każde zło ma początek w głowie, w chorym zamyśle, później wypowiadanym przez słowa, a następnie przez straszny i okrutny czyn. Daj, Panie, abyśmy nasze nawrócenie właśnie tak przeżywali, jako całkowitą odmianę myślenia, spostrzegania, pojmowania tego, kim jest drugi człowiek. Abyśmy nigdy nikogo nie obdzierali z godności, abyśmy zawsze dążyli do tego, co buduje, co służy pokojowi, pojednaniu, wzajemnej miłości.
Pochylając głowy w skupieniu i zadumie, oddajemy cześć i składamy hołd wszystkim naszym rodakom, dla których ojczyzna do ostatniej chwili życia pozostała dobrem najwyższym, a swoją ofiarą poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Niech ich postacie i czyny, utrwalone w historii i tradycji oręża polskiego, będą dla nas współczesnych i przyszłych pokoleń Polaków przykładem patriotyzmu i miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia jej w potrzebie. Chwała bohaterom!
Szanowni Państwo, nasz piknik trwa. Wszystkie stanowiska są już uruchomione. Zapraszamy do rozmów z naszymi grupami rekonstrukcyjnymi. Zapraszamy do oglądania sprzętu pancernego, sprzętu historycznego. Jeszcze nasi goście z panią prezydent Hanną Zdanowską również w tej chwili są przy naszym stanowisku ze sprzętem pancernym. Serdecznie dziękujemy pani prezydent, że została na naszej drugiej części uroczystości, na części piknikowej. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do rozmów z panią prezydent.